Ten film ma trzynaście i pół miliona.
Tak.
Wygrywa ten, kto stworzy popularniejszy profil na TikToku, zaczynając całkowicie od zera. Dosłownie nie mamy nic. Wika, to jest telefon dla ciebie i zaczynamy.
Dzięki.
Ludzie mówią, że w internecie nie da się już wybić, bo jest za dużo twórców. I oto dlatego. Próbuję udowodnić, że się mylą. Ale problem jest taki, że nigdzie nie możemy pokazywać swojej twarzy i mamy na to tylko dwadzieścia cztery godziny.
Będzie to bardzo trudne.
<laughs> Tak. A więc nie mając nic, musimy wymyśleć chwytliwe pomysły na nowe profile.
Co tu robi Harry Styles?
Mam pomysł taki, żeby wziąć zdjęcie Harry'ego Stylesa. Kto lubi Harry'ego Stylesa, może zostawić łapkę w górę. Wezmę zdjęcie jeszcze jakiegoś gościa z internetu. Wymieszam ich twarze, żeby wyglądał podobnie do Harry'ego Stylesa. I to będzie moje zdjęcie profilowe. O.
Czemu zrobiłeś Shreka z Harry'ego Stylesa? Ja, Henry! Ja stworzyłam konto teścia. Gwiazdą!
No ale niestety wciąż mamy tylko zero obserwujących, więc najwyższa pora, aby świat usłyszał o Henrym. Mój cel to jest jedna obserwacja. Na teraz. Ty masz TikToka? Nie wiem, Wika, jak ty, ale zaraz będę miał pierwszą obserwację. Jest! Mam pierwszy obserwujący! Dzięki, mamo.
O! Pierwszy obserwujący.
Już!
Mój kuzyn.
<laughs> Początki zawsze są trudne. Ale jeżeli za dwadzieścia dwie godziny ja i Henry będziemy mieli tylko dalej jednego obserwującego, to będziemy najsmutniejszymi ludźmi na świecie. Wiem, że brzmi to nierealnie, ale moim celem jest tysiąc obserwujących, dlatego plan jest następujący. Na swoim głównym koncie znajdę jeden z najpopularniejszych filmików i spróbuję go odwzorować.
Ja mam już dwóch obserwujących.
Co? Dobra, to ja się muszę pośpieszyć. Ten TikTok będzie w formie zapętlenia i będzie sprawiał wrażenie, że nigdy się nie kończy. Efektem tego widzowie będą go dłużej oglądać, przez co ma większe szanse, by odnieść sukces. Mój pierwszy TikTok nagrany, on już zaraz będzie czekał, aby zgarnąć milion wyświetleń. Tak będzie. W tym samym czasie Wika szuka rzeczy, bez których nie nagra TikToków z pieskiem. Czego szukasz, skarbie?
Na pewno potrzebuję smakołyki, piżamkę, no jakieś owoce, warzywa.
Ja się boję wiedzieć, jakiego ty TikToka chcesz nagrać.
A i tam, a i tam nie musisz wszystkiego wiedzieć.
I te dziwne zakupy były tylko rozgrzewką do tego, co przygotowała Wika. Co wy tu wyprawiacie?
Szykujemy się do TikToczka.
Co ty też? Mimo że z sobą rywalizujemy, to stwierdziłem, że pomogę Wiktorii w nagraniu. A bardzo jej na tym zależało, bo od zawsze chciała prowadzić profil dla pieska.
Mamka zrobi wszystko, żebyś była sławna. Tak!
I po długich przygotowaniach nareszcie nasze filmy są już gotowe. Jestem ciekaw, jak się przyjmie, proszę, niech dobrze. Co to jest? Wika, publikujemy.
Ale się stresuję.
W tym TikToku pokładałem całe swoje nadzieje, dlatego było to bardziej stresujące niż dzień wywiadówki w szkole. Uuu, poszło! Tessa, będziesz sławniejsza niż Henry?
No zdecydowanie.
Napiszcie w komentarzu, jak myślicie, kto będzie sławniejszy, Henry czy Tessa?
Team Tessa!
Ja dalej nie mam żadnego wyświetlenia.
Mam jedno wyświetlenie.
Kurde, serio? Ja nie mam jeszcze.
To nie jest najlepszy start, bo nie mam żadnych wyświetleń i obserwuje mnie tylko moja mama. Dlatego plan jest prosty.
Musimy tych TikToków zrobić jak najwięcej, dzięki temu będziemy mieli większe szanse, że któryś z nich stanie się bardziej popularny.
Jak się nie stanie, to nic się nie stanie.
Mimo że zaczęliśmy przygotowywać swoje nowe TikToki, to jednak te pierwsze cały czas nie dawały nam spokoju.
Minęło niecałe dwadzieścia minut od publikacji. Jest! Mam! dwieście wyświetleń!
Naprawdę?
Nie, żartuję. Niestety nie mam. Już myślałem. No na razie lipa, no zero wyświetleń, no dramat. Wikcia, jak u ciebie?
Trzy wyświetlenia, dwa lajki.
Godziny mijały, a ja coraz bardziej odnosiłem wrażenie, że te wymarzone tysiąc obserwujących jest coraz bardziej nierealne. Aż w końcu stało się coś całkiem niespodziewanego.
Uwaga, ile masz wyświetleń?
trzydzieści siedem pod tym drugim, a pod tym pięć.
Ale pięć polubień to naprawdę dużo. Kochanie, lawina się rozkręca, Tessa będzie sławna. Jak ostatnim razem patrzyłem, to była tragedia.
Było zero zero.
Tak. TikTok?
Co coś?
sześćset czterdzieści siedem wyświetleń i dwadzieścia osiem lajków! <laughs> Henry! Tylko jaki jest problem?
No.
Nikt mnie nie obserwuje i nawet jeżeli mój filmik jest popularniejszy, mam wciąż mniej obserwujących niż ty.
A więc jedyne, co mogę teraz zrobić, to skupić się na nowych filmikach, bo tysiąc obserwujących same się nie wbije.
Zrobiłem chyba największe badziewie ever. Nie do końca chyba wiem, o co w nim chodzi, choć wygląda całkiem satysfakcjonująco. O.
Po tym filmie ja usunę wszystkie te filmy, bo po prostu to siara, żeby takie było.
<laughs> A co teraz rzucasz? Ojej, Tessa, co ta stara ci odwala?
Ale nie minęła chwila i już stało się to.
Poka, ma już dwadzieścia wyświetleń i uwaga, mam sześciu obserwujących.
Wow! U mnie jeden TikTok, dwa tysiące sto czterdzieści osiem wyświetleń, dwóch obserwujących.
Grono fanów Henry'ego nie do końca rosło tak, jak tego chciałem, a więc żeby się bardziej zmobilizować, wprowadziliśmy pewien układ.
Obstawiamy, ile będziemy mieli obserwujących, gdy wybije piętnaście zero zero. Ja obstawiam, że będę miał czterdzieści.
Dobra, to ja pięćdziesiąt.
A więc mam ponad półtorej godziny, aby zdobyć jeszcze sporo obserwujących. Na razie jest dwóch.
Od razu zacząłem myśleć nad TikTokiem, z którym utożsamią się fani Henry'ego i wpadłem na idealny pomysł.
Przygotowałem tę animację na telewizorze, wszyscy ją chyba dobrze znacie, i spróbuję ją zapętlić tak, żeby za każdym razem widzowie myśleli, że trafię prosto w ten róg, ale nie trafię. Nigdy.
W trakcie, gdy ja latałem za tą głupią animacją, Wiktoria wpadła na też ciekawy pomysł.
Więc nagrywam filmik, w którym będę pokazywać, jak pachnie Tesla.
Ojej. Nie wiem, czy widzowie chcą wiedzieć, czym pachnie Tessa.
Zaczęliśmy montować swoje TikToki i wtedy stało się coś, na co bardzo czekałem.
Co?
Masz prawie dwadzieścia tysięcy wyświetleń!
No. Widzę, że jeszcze w ogóle komentarze mam. Omega, myślałem, że tylko ja jestem taki poryty. Też nie mam jak drobnych, to wciskam klucz od drzwi.
Henry nie jest poryty.
Foka ma dziewięćdziesiąt sześć lajków i ma dwa komentarze.
Co? Kto ci to skomentował?
Nie wiem, jakaś pani Edytka.
O.
Dziękujemy pani Edytko.
Ty dziękujesz, ja nie dziękuję. Pół godziny do końca zakładu. Ja obstawiam, że będę miał czterdzieści obserwujących, na razie Henry ma siedem.
Ja mam dwadzieścia jeden obserwujących.
Serio?
A więc opublikowaliśmy swoje TikToki i czekaliśmy, aż na zegarze wybije równo piętnasta godzina, aby sprawdzić, kto z nas wygra zakład.
Obstawiałeś, że będziesz miał pięćdziesiąt obserwujących. Ja obstawiałem, że będę miał czterdzieści. Ten, kto będzie bliżej swojego wyniku, jest spoko, a ten, kto dalej, jest lamusem.
Kurde no.
Odśwież profil.
Nie zmieniło.
I nic się nie zmieniło. Pomyliłaś się w liczbie obserwujących o dwadzieścia dziewięć. Ja z kolei wchodzę teraz na TikToka. dwadzieścia osiem.
A ja dwadzieścia dziewięć.
O dwadzieścia osiem się pomyliłem, czyli to ty jesteś lamusem. piętnaście godzin do końca wyzwania. Mój pierwszy filmik ma już prawie sto lajków.
A mówiąc o setce, o te sto osób, które zasubskrybowały kanał, jeżeli też chciałbyś być tu następny, to zasubskrybuj kanał właśnie teraz, bo nic to nie kosztuje, a zawsze możesz potem zmienić zdanie. Dzięki.
Ja mam taką nadzieję, że jak rano się obudzę, to magicznym cudem będzie tam, wiecie, no.
Tak się czasami, tak się czasami dzieje.
Winter Wonderland.
I okazało się, że poranek przebił nasze najśmielsze oczekiwania.
Uwaga, w nocy się wiele rzeczy zawsze może wydarzyć. Wi- Ile tu masz powiadomień nowych? tysiąc dwieście wyświetleń ma ten filmik, ładnie.
tysiąc dwieście, tysiąc sześćset
Wow! I pięćdziesiąt siedem obserwujących, Wika, dobrze.
pięćset lajków.
Co? Oni są świadkami historii, ten profil kiedyś miał cztery miliony obserwujących.
Teraz ty?
TikTok?
Ile?
sto trzydzieści cztery nowych obserwujących mi przyszło.
sto trzydzieści, ile ty masz?
Półtora miliona wyświetleń! Co tu się stało?
Trzy godziny temu było niecała setka.
Ale ja w ogóle to na jakiś kraj poszło, nie wiem jaki. Umulid napala lama thila majuga ka. Nie wiem, co to znaczy.
A, okej. Sobie, że półtora miliona osób zobaczyło Harry'ego Shreka.
<laughs> Zróbmy tak, że jeżeli do końca odcinka tamten TikTok będzie miał dwa miliony wyświetleń, to to konto zostawiam i będę je prowadził.
Normalnie to konto bym usuwał. Dlatego, żeby utrzymać tempo, od razu zabieram się za nowego TikToka i przy okazji czytam też komentarze z profilu.
Ktoś się śmieje, ten film nagrał jakiś fanpage Harry'ego Stylesa.
Kiedy to się skończy? Oglądałem to z pięć minut, czekałem na koniec, myślałem, że znajdzie jakieś rozwiązanie.
Mój jeden ma prawie trzydzieści tysięcy lajków komentarz. Harry Styles jesteś sławny, nie dziękuj.
<laughs> Tempo tego filmiku rosło coraz bardziej, dosłownie w ciągu paru minut zrobił ponad trzysta tysięcy wyświetleń. Ale co z tego, skoro tysiąca obserwujących wciąż nie było?
Zostało półtorej godziny do końca. Ja mam teraz niecałe osiemset obserwujących. No ale nie mogę się zatrzymywać, robię właśnie kolejny filmik. Wika, ty się lepiej postaraj tam.
No ja szukam cały czas pomysłów, mam już kilka.
Przez ostatnie pół godziny szykowałem tego TikToka. Narysowałem kółko, podzieliłem na cztery części. Teraz tu mam dokładnie takie samo kółko, którego już złożyć się nie da.
I podczas gdy śpieszyliśmy się z naszymi TikTokami, uświadomiłem sobie jedną ważną rzecz.
Zwróćcie uwagę, że ten mój wiralowy filmik zaczął zdobywać mocne wyświetlenia dopiero tak naprawdę następnego dnia, po iluś tam nastu godzinach od publikacji. Boję się, że ten TikTok ma za mało czasu, żeby jednak gdzieś tam został zauważony.
Tak czy siak do tysiąca obserwujących jeszcze trochę brakuje, dlatego jak najszybciej TikToka opublikowałem
I starałem się wymyślić, co dalej.
Wika tutaj bardzo mocno główkuje, co tu zrobić. Wiesz, ile już ma ten TikTok?
Ile?
dwa miliony trzysta tysięcy wyświetleń.
Ktoś prowadził Henry'ego!
Jest duża szansa, że będę prowadził fanpage Harry'ego Stylesa.
Ja nie mogę tego przeżyć nadal.
Mam jeszcze godzinę jedenaście na zrobienie kolejnego TikToka.
Ja muszę jeszcze dwa TikToki dodać.
No to lepiej się pośpiesz, bo zrobienie dwóch TikToków w godzinę to jest naprawdę prawie że niemożliwe.
Henry potrzebuje na profilu nieco świeżości, dlatego kolejnym jego TikTokiem miał być trickshot. Ale był za trudny.
trzydzieści jeden minut do końca i w tym samym czasie, Wiktoria, jak tobie idzie?
Do piętnastu minut będę mogła wrzucić dwa.
Teraz przygotowałem taki tor i taką piłeczkę. Chodzi o to. O, o.
To może być jeszcze trudniejsze niż tamto. Ten trickshot zajął mi znacznie więcej czasu niż planowałem, bo zrobiłem go za dosłownie setną próbą i to jeszcze w jakiś w ogóle dziwny sposób.
dwadzieścia sześć minut do końca wyzwania.
Mi się tutaj nic nie chce ładować, no.
Powodzenia.
Plan jest następujący.
Do każdej próby rzutu, która mi nie wyszła, będę podkładał jakiś nietypowy dźwięk, na przykład
I w trakcie mojego zupełnie bezstresowego montażu sprawdziliśmy, ile wyświetleń ma ten mój główny TikTok.
sto dwadzieścia pięć tysięcy lajków i tysiąc komentarzy.
Naprawdę to ma tyle lajków. To masz cztery cztery miliona.
Tak, cztery. O, no całkiem spoko.
To dojdzie do tych jak.
<laughs> Co, Henry...
To będzie twój najpopularniejszy film.
Henry będzie miał dziesięć milionów wyświetleń.
Tak.
Nie wiem, czy wiesz, ale masz jeszcze siedem minut na publikację czegokolwiek.
Wiem, i zrobiłam chyba najgłupszy filmik. No, no nie wiem, no spójrz na to.
<laughs>
Ale też się podoba ta piosenka.
Mamy sześć minut na publikację, od tego czasu już nie będziemy mogli nic dodawać. I jutro za dwadzieścia cztery godziny sprawdzimy jeszcze, jakie wyniki będą miały te wszystkie filmy. Może mnie jeszcze przegonisz, może ten filmik jeszcze podbije świat.
Tym, tym, tym.
I po dwudziestu czterech godzinach mój filmik miał cztery i pół miliona wyświetleń. Henry zdobył tysiąc obserwujących, a to i tak nic w porównaniu do tego.
Minęły ponad dwadzieścia cztery godziny.
Czas sprawdzić nasze wyniki.
Tak, to jest sama sto obserwujących prawie, dziewięćdziesiąt dziewięć.
Słyszysz, Tesik? Wiesz, ile masz obserwujących? sześć tysięcy.
Sześć koła?
A wiesz, ile wyświetleń ma pierwszy filmik? Zgaduj.
osiem milionów, to jest mój strzał.
trzynaście przecinek cztery.
trzynaście i pół miliona ma wyświetleń ten filmik.
Tak, tak.
A mówiąc o rzeczach niemożliwych, klikajcie teraz tutaj, widzimy się w ostatnim odcinku na kanale, w którym to Wiktoria pobijała niemożliwe rekordy Guinnessa. I za każdym razem, gdy to się jej udało, ja jej płaciłem, więc widzimy się tam, klikajcie i pa, pa.